Walczyliśmy z czasem i przewalczyliśmy go.
Się przetrenowaliśmy.
Przetrenowaliśmy. Ja myślę, że wy jesteście zadowoleni, ojciec Szymon jest wypompowany, naprawdę.
No i teraz trzeba...
Naprawdę wypompowany, więc poprosił mnie, żebym wszedł w ogóle w to okienko. Bardzo chciałbym, żebyście wszyscy pielgrzymowali do Loreto w waszych domach.
Homo viator. Człowiek wędrujący.
Kochani, Szczęść Boże, witajcie. Pozdrawiamy was serdecznie. Nie wiem, jak u was, jak wam czas ten płynął ostatni, ale ja się zorientowałem właśnie dzisiaj, że już jest maj, że to tak w sumie szybko, bardzo mocno minęło ten czas trudny kwarantanny. I maj w Kościele jest poświęcony Maryi, to jest miesiąc maryjny. Zastanawiałem się też, dlaczego tak jest. I trochę mi się kojarzy maj, oczywiście to kojarzy się, ale to widać bardzo mocno, że to, co jest charakterystyczne w maju, że budzi się cała przyroda do życia. I możemy podziwiać ją w pewnej takiej sile życiowej, że przed chwilą właśnie, jak byliśmy w ogrodzie, czy dzisiaj po południu, sady, jabłonie bardzo mocno są pokryte kwiatami. Także są widać już bzy, które zaczynają właśnie wydawać swoje kwiaty i zaczynają pięknie pachnąć. Konwalie już zaczynają gdzieś tam pączkować i to wszystko budzi się do życia. I wydaje mi się właśnie, że maj jest poświęcony Maryi, ponieważ można powiedzieć, że Maryja jest jak maj, czyli tam, gdzie się pojawia, to właśnie pobudza wszystko do życia, wszystko staje się jakby piękniejsze, wszystko nabiera pewnej siły. I kiedy jesteśmy z Maryją, to właśnie ona sprawia, że w naszej duszy może też być maj, że po tym takim trudnym czasie zamrożenia, to odmrażanie polega na tym właśnie może, że to życie może się pojawić właśnie z nią i przez nią. Do tego nas, myślę, zapraszam. I druga rzecz, która mi się kojarzy z majem właśnie, to jest litania loretańska, przez którą oddajemy cześć Maryi, którą możemy ją ukochać, bo to jest jedno z największych pragnień Jezusa, żeby Maryja właśnie była ukochana, żeby była poznana, żeby jej chwała także była głoszona i wysławiana. I tego nie trzeba się też bać, ponieważ Kościół i święci mówią, i Kościół mówi w wielu dokumentach przez papieża też w soborze, kiedy my czcimy Maryję i kiedy mówimy Maryja, Maryja mówi Jezus, że to jest taka forma i droga do tego, żeby właśnie razem z nią uwielbić Jezusa.
I zapraszamy Was, żeby w tym miesiącu odkrywać i modlić się litanią loretańską. Litania loretańska, ona powstała w sanktuarium w Loreto we Włoszech i jak pewnie część z Was wie i pamięta, to sanktuarium powstało, ponieważ tam według tradycji znajduje się domek, dom Maryi, domek Maryi, który mieszkało w Nazarecie. I tamta litania była śpiewana na początku w soboty i w święta maryjne, a potem przeniosła się, rozprzestrzeniła się w całym Kościele. I to, co jest charakterystyczne i to, co jest ciekawe, że z jednej strony wspominamy Nazaret, którym Maryja prowadziła bardzo ubogie życie. Dokonało się wielka rzecz, ponieważ tam nastąpiło zwiastowanie w ukryciu, ale później było życie właśnie ukryte, bardzo proste Maryi, Józefa i Jezusa. A jednocześnie w litanii mówimy kilkadziesiąt tytułów, które mówią o bogactwie osobowości Maryi, o jej znaczeniu i o tym, kim jest tak naprawdę dla nas, dla Pana Boga i kim jest w Kościele. I to jest bardzo ciekawe, bo to życie właśnie ukryte, proste w Nazarecie, w tym domku, w tej małej przestrzeni, okazuje się, że jest drogą do świętości, która tak mocno rozwija Maryję i jej właśnie rolę w Kościele i czyni ją matką dla nas. I pokazuje to, jakby ona przez tą drogę też nabiera pewnej głębi osobowości. Ponieważ w litanii mówimy do niej matko, mówimy do niej święta, mówimy do niej dziewicza, mówimy do niej panno, tytułujemy ją różnymi tytułami z Biblii, a także mówimy do niej królowa. I królowa, która wychowała się nie w żadnym pałacu, ale właśnie w Nazarecie, gdzie w ogóle to miejscowość nie jest wspominana w Starym Testamencie, a w Nowym Testamencie jest taką miejscowością, która jest jakby nawet już nie jest prowincją, ale jest za prowincją. I w takim właśnie miejscu rodzi się największa święta Kościoła. I o tym też mówi właśnie litania loretańska. I do tego was zapraszamy, ponieważ myślę, że w tym czasie jeszcze nasze domy, mieszkania są taką małą przestrzenią, na której żyjemy. I czasami nam się wydaje, że to może być czas stracony i mierzymy się pewnie z różnymi rzeczami, ponieważ musimy wytrzymać ze sobą, sami ze sobą i ze swoimi bliskimi, bliźnimi. I to, co mówi nam litania loretańska i Nazaret, i to życie ukryte ubogi właśnie w tym domku, to mówi, że jednak to miejsce, w którym jesteś, i to nawet proste miejsce i proste życie, bo teraz się to wszystko upraszcza, staje się naprawdę, może stać się drogą do świętości, jeżeli przeżywamy to z wiarą. Do tego was zapraszamy, żeby w tym czasie w waszych domach zacząć modlić się litanią loretańską, po to, żeby właśnie ukochać, uczcić Maryję i w ten sposób Jezusa, ale też żeby razem z nią wyruszyć w pewną drogę na tej małej przestrzeni, w której jesteście, ponieważ Przez wiarę to, co was spotyka i czego doświadczacie, może stać się naprawdę drogą do świętości i przemianą waszej osobowości i serca. Tego wam wszystkim życzymy i do zobaczenia na wspólnej modlitwie w waszych domach.